Witam, kochani, bardzo serdecznie. Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna. Witam Ciebie na kanale. Cieszę się, że jesteś. Przekaz anielski, podpowiedź anielska na weekend, na 18-19 styczeń 2025. Kochani, zapraszam na runę dnia. Jest już na kanale, runa weekendowa, tak, na ten weekend. Przepiękne energie Gebo i Wunjo, które mówią nam o radości, o zadowoleniu, o zjednoczeniu, o miłości i fizycznej, i duchowej, o darach, upominkach, gościnach, imprezach, spotkaniach, zabawach, nagrodach. Przepiękne energie, spełnieniu marzeń, daru od kogoś, ale też i od góry. No przecudna energia i w sobotę, i w niedzielę. Kochani, pamiętajmy o tym, żeby też, jeżeli coś otrzymujemy, to żeby też umieć w tej rekompensacie też podzielić się z tą osobą, chociażby uśmiechem czy wdzięcznością, żeby była równowaga, ale też pamiętajmy o tym, żeby zachować równowagę w pomaganiu właśnie, jeżeli Ty jesteś tym obdarowującym, tym darczyńcą, żeby też pamiętać o sobie, żeby była w tym wszystkim równowaga, żeby nie dla wszystkich wszystko, a dla siebie nic, bo wtedy powodujesz brak, jakby tak, też niedosyt, więc to jest istotne i ważne. Ważne też jest to, jaka jest myśl tej osoby, która obdarowuje, tak, nie tylko sama ta rzecz, którą otrzymujesz, czy to, co do Ciebie przychodzi, bo może być uznanie, może być dobre słowo. Też energie pokazują, zresztą zapraszam na tą runę weekendową, sobie odsłuchajcie, ale energie tutaj namawiają do tej wdzięczności, o tej złapaniu równowagi, bo być może jej brakuje w Twoim życiu, ale też o radości, o tym, że być może za mało się uśmiechasz, za mało wychodzisz do ludzi. Korzystaj z zaproszeń, uśmiechaj się, będziesz zarażać tym uśmiechem, inni będą Ciebie też zarażać. Ważny jest tutaj ten optymizm, to pozytywne myślenie. To jest takie istotne i ważne. O tym tutaj energie mówią, więc czegoś jest tutaj za mało, jest brak, tak, więc jakby warto na to zwrócić uwagę. Może ta radość, to szczęście będzie też z tego, że na przykład Twój piesek się czegoś nowego nauczy, tak, czy ktoś z domowników coś osiągnie, bo też tak może być. No to szeroko powiedziane, to jest energia dnia, ale bardzo fajny rysuje się weekend, wesoło, w takiej radości, wesołości, tak, nie ma tutaj smutku, jest tu raczej przyciąganie takie fizyczne, jest tu szansa na zaręczyny, ślub, imprezy, tak, takie właśnie i wzajemne też taki pociąg, zbliżenie. No przecudne energie nam się pokazały i fajnie, cieszę się. Chciałam już odwrócić, ale kochani, tak jak zawsze do wyboru, ja na wizji teraz nie tasuję tego przekazu anielskiego, bo jest tu sporo kart, więc zeszłoby nam tu dość dużo czasu, więc ja już sobie to przygotowuję wcześniej, więc tutaj mamy pierwszą grupę, tak, turkusowy i biały przezroczysty, druga grupa, więc wybierz sobie tą podpowiedź od aniołów, co tu anioły chcą na ten weekend jeszcze dopowiedzieć do tej runy dnia. Wyobraźnia. Myśli to cegiełki, z których składa się życie. Od nich wszystko się zaczyna. Dodaj do nich kreatywność, a otrzymasz wyobraźnię. Każdy zamek zaczyna swe istnienie jako ulotna wizja, którą następnie urzeczywistniają architekci i budowniczowie. Anioły zachęcają Cię, byś korzystał z twórczej siły wyobraźni, poszerzając swoje horyzonty i odmalowując życie takim, jakim chcesz, żeby było. Kiedy doświadczasz wizji, anioły widzą czystość Twoich intencji, otwierając drzwi, by Ci pomóc. Anielska mądrość prowadzi Cię, byś zdecydował o tym, co chcesz osiągnąć. Upewnij się, że Twoje zamiary są szczere. Następnie wyobraź sobie urzeczywistnienie swojego marzenia i rozpocznij proces tworzenia. No i to tak jest, bo przy Gebo też jest tu sukces, jest tu zadowolenie, jest tu osiągnięcie sukcesu, celu, ale dzięki swoim wysiłkom, kochani. A więc trzeba włożyć zaangażowanie i pracę. Działanie przede wszystkim, tak? I afirmacja: wizualizuję pozytywne rezultaty, by osiągnąć najwyższe dobro. Jeżeli podejdziesz z zaufaniem, tak, i dołożysz do tego zaangażowanie, pracę, dobry plan, to szansa jest. Zwiększona intuicja, bądź szczególnie świadomy swojej wewnętrznej wiedzy, ponieważ jest ona godna zaufania, więc warto korzystać w ten weekend tutaj, bo ta intuicja będzie bardzo wytężona dla grupy numer 1, a magiczne syreny i delfiny znowuż nam tutaj się skradły. Nie wiem, jak to się podziało, ale widocznie bardzo chcą być w tych przekazach anielskich, więc przyjmujemy. Do startu gotowy, ruszaj. Teraz jest doskonały czas na skoki, złapanie pragnienia Twojego serca. Ewidentnie tu energie mówią, że to jest dobry moment, dobry czas, żeby pójść za tym, co w Tobie drzemie. Jesteś predysponowany do pracy z młodymi ludźmi. Twoim boskim przeznaczeniem jest pomoc, nauczanie i opieka nad dziećmi. Szeroko powiedziane, ale jeżeli się zastanawiasz, no to kierunek wskazały anioły. Klarowna komunikacja, więc otwórz się na drugiego człowieka, otwórz się na rozmowę. Także tutaj to jest istotne i ważne. I refleksja. A więc miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. Tak, tu jest pokazana ta wdzięczność, ta radość i cieszenie się z najmniejszej rzeczy, tak? Także to jest istotne. I żyj radośnie. No przepięknie nam tu kluczyk anielski pokazał. Właśnie, żeby żyć w radości. To, o czym mówił przekazuje tu nam runa Wunjo, która mówi o tej radości, że być może mało się uśmiechasz, mało bywasz wśród ludzi. Uśmiechaj się, zarażaj się tym uśmiechem, a jeżeli masz jakieś trudności, no to tutaj dobrze, żebyś przebywał wokół osób, które myślą optymistycznie, które właśnie się uśmiechają, może pójść na fajną tutaj właśnie sztukę, która rozbawi, może na jakiś kabaret. No tutaj jest wskazanie, żeby zadbać o tą sferę, bo być może mało radości w tym Twoim życiu, a im będziesz bardziej weselszy, radośniejszy, w tym zupełnie inaczej pewne rzeczy będziesz postrzegał, a też będziesz przyciągał same pozytywne osoby, no i to się będzie mnożyło, kochani. A teraz grupa numer 2. Co aniołowie dla Was? Archanioł Gabriel. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś anioła Gabriela działającego za pośrednictwem białego promienia, by obdarzył Cię łaską i oczyszczeniem. Czas, byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów, schematów myślowych, które obniżają poziom Twojej wibracji. A więc tutaj warto się oczyścić, kochani, można wykąpać się w soli, tak, z myślą, intencją, aby wszystkie negatywne rzeczy odeszły, zapalić czarną świecę, tak, też z intencją pozbycia się tych negatywnych zwyczajów, schematów, wspomnień, ale też i energii negatywnych. I jak się wypali czarna świeca, to później w to miejsce zapalić białą na przywołanie tych pozytywnych. Archanioł Gabriel wniesie w Twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Więc tutaj warto poprosić, porozmawiać z Archaniołem Gabrielem, pomoże, wesprze. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym, mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przysłonięte jest jedynie Twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawnić się i ulecieć. I afirmacja: jestem czystym, świetlistym bytem. Przepięknie, kochani. Tutaj może potrzebujesz oczyszczenia, więc warto to zrobić. Tęczowy kwarc tytanowy. Wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Więc tutaj trzeba by było to rozebrać jak cebulkę. Obserwuj swoje myśli. To bardzo ważne, aby myśleć wyłącznie o tym, czego pragniesz, a nie czego się obawiasz. Tak, tutaj w obydwu runach jest przekaz, żeby patrzeć optymistycznie, żeby nie przyciągać tego negatywności, braku, tak, tutaj <clears throat> tego niedosytu. Zachowaj ostrożność, przyjrzyj się dokładnie tej sytuacji, o której myślisz, która Ci przychodzi do głowy, zanim podejmiesz dalsze kroki. A więc tutaj trzeba przyjrzeć się, zastanowić, tak, pozytywnie też myśleć, bo być może, że jest jakaś sytuacja, która spędza Ci sen z powiek. Warto tutaj zwrócić się o pomoc do Archanioła Gabriela, tak. No i zastanowić się, rozebrać jak cebulę ten problem. No i tutaj zanim podejmiesz te dalsze kroki, tak, żeby zachować ostrożność, tutaj mówią anioły. No i decyzja należy do Ciebie, to Ty decydujesz, tak, ale właśnie zastanów się, przemyśl, przeanalizuj zamierzenia, skoncentruj swoją uwagę, a więc na tym problemie, na tej sytuacji, o której myślisz, zastanów się, przepracuj, przemyśl, poproś o wsparcie, zanim podejmiesz kolejne kroki. Silna wola to zdumiewająca moc, a więc tutaj wskazanie. No i wzbogacasz życie swoją osobą. Pamiętaj, że wnosisz bardzo dużo do życia, do świata. Pięknie, kochani. Taki przekaz dla Was na weekend. I życzę Wam tego weekendu w tej radości, mądrości, darach, a więc obfitości i materialnej, i duchowej. Wszystkiego, co najlepsze, kochani. MiMeRuna.